No i patrzcie, opłacało się rano wstać. Co prawda zwierzyny nie widać, ale piękny młodnik. I w końcu piękne słońce. Pięknie świeci. Ale pięknie. Patrzcie. Las się topi. Wszędzie dookoła woda, lód topnieje. Chyba będzie wiosna. Pięknie jest. Jak widać, jeździć się nie da. Trzeba prowadzić. Ale na tyle zwierząt, co dzisiaj tu widziałem, nie zdążyłem nawet nagrać. To jestem w wielkim szoku i opłaca się go po tym błocie pchać. Były jelenie, sarny, daniele. Widziałem też, o patrzcie tam, znowu coś biegnie.
To sarenki chyba młode. Gdzieś już się schowały. One tu biegają dookoła mnie. Jest tego mnóstwo. <laughs> Widać, że chyba poczuły wiosnę, bo... Ale jest tu sporo błota. Patrzcie. Jeszcze tylko dzików nie widziałem, ale jeszcze coś. Parę godzin jazdy gdzieś po tych naszych kozłowieckich lasach. Może ich zobaczymy. No i kończymy dzisiejsze jazdy. Dzików nie było. Jednego tylko, o tego widziałem. Jeździ dobrze. Teraz go umyć i do domu. Pamiętajcie, nie śmiecimy w lesie, nie drzemy się, nie niszczymy. Bawcie się dobrze, spacerujcie, jeździcie. Cześć, takiej pogody i wspaniałej niedzieli.